Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj Wam pokażę, jak upiec takie oto muffinki. Zaraz zobaczycie cały przepis i w ogóle jak się je robi, więc są naprawdę pyszne, nie jest tutaj nic nie ma sztucznego. Skład jest całkowicie taki naturalny, także nie są to takie muffinki jak z proszku możecie kupić w wielu sklepach. Są naprawdę smaczne, można je jeść na ciepło, ja je mam z przepisu Nigelli Lawson, z jej książki. No, także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że Wam wyjdą. Robi się je naprawdę bardzo szybciutko, także oglądajcie. Do zrobienia tych muffinek będziecie potrzebowali 250 g mąki, z tym, że ja zalecam Wam mniej tutaj dodać, ewentualnie można dosypać. Ja zazwyczaj używam z początku 220 i później patrzę, jak to się zachowuje to ciasto i wtedy ewentualnie dodaję resztę. 75 g cukru, ja tutaj mam trzcinowy i taki Wam też polecam. A tutaj jest proszek do <laughs> nie pieszczenia, tylko do pieczenia dwie łyżeczki, przepraszam. Pół łyżeczki sody oczyszczonej, 25 g mielonych migdałów, jak widzicie są całe, więc ja je sobie później zmielę. Jedno jajko, patrzcie na oznaczenia, ponieważ najlepiej używać tego z oznaczeniem 0 lub 1 ewentualnie. I tutaj, no ciężko to widać, tu widać 0. 100 ml pełnotłustego mleka, czyli nie takie jakieś light. Jedna pomarańcza. Kupując pomarańczę do tych muffinek, patrzcie, żeby miała dosyć taką chropowatą właśnie skórkę, ponieważ musimy zetrzeć z niej skórkę, a soczek z całej pomarańczy też użyjemy, więc całą pomarańczę zużywamy. I właśnie się łatwiej trze, kiedy ona jest taka szorstka. No i te papierki do muffinków, ja tu mam takie w czterech kolorach. Miseczkę drugą, bo tu będziemy płynne składniki mieszać, tu suche, no i oczywiście foremkę. A i jeszcze masełko. Tutaj jest masło, tutaj ma być 75 gram roztopionego masła, więc sobie zanim w ogóle zaczniecie cokolwiek przygotowywać, sobie je rozpuśćcie na takim małym ogniu, żeby wam się nie spaliło i żeby sobie ostygło w trakcie robienia innych rzeczy. Teraz mielę migdały takim urządzeniem, blenderem, coś takiego. I one się w momencie dosłownie, to ja może Wam pokażę, tu jest takie ostrze. I właśnie sobie za szybko zmiksuję, zobaczcie, że to jest szybciutko. I tak wyglądają one zmiksowane, możecie bardziej, ja lubię jednak jak je tak czuć, że to nie jest taki pyłek, tylko mają taką chrupkowatą konsystencję. Więc je sobie zostawiam. Teraz ścieramy skórkę z pomarańczy. Pamiętajcie, żeby ją mocno wyparzyć wrzątkiem, tak wyszorować, bo wiadomo czym on, znaczy nie wiadomo czym one są psikane. Jak widzicie, ta i tak ma taką nie do końca fajną skórkę do tarcia, jest troszkę za gładka, no ale jakoś się z nią uporam.
Trzeba całą tutaj, całą po prostu zetrzeć naokoło. Tak wygląda starta skórka. Jak widzicie, cała pomarańcza jest goła, więc później ją wycisnę. I teraz do tej mąki, którą tu mamy, wszystkie suche składniki dodajemy. Czyli dodajemy skórkę. Tutaj jest proszek i soda. Te zmielone orzechy. Cukier. Teraz wszystko mieszamy widelcem. Właśnie to jest dosyć ważne, żeby nie mieszać ani ręką, ani w jakimś robocie tych składników, w ogóle ciasta na muffinki, ponieważ ono musi być takie lekko grudkowate, wtedy one są najsmaczniejsze. Dlatego sobie tak to przemieszamy, żeby tam ten proszek, to wszystko się równomiernie rozłożyło w całym cieście. No. Skórka pomarańczowa fajnego takiego właśnie smaku, aromatu nadaje im. Tak za bardzo w ogóle nie widać w tym cieście. Możecie ewentualnie dodać taką kandyzowaną, jeżeli nie chce Wam się na przykład ocierać pomarańczy, i sok możecie tak samo dodać taki świeżo wyciskany w buteleczkach, taki co możecie kupić, takie coś jak marchewkowy jednodniowy, tylko że pomarańczowy. Z tym, że no nie jest taki fajny efekt, jak zwłaszcza jeżeli chodzi o skórkę. Także lepiej robić tak właśnie. I teraz do miski, którą wcześniej sobie przygotowaliśmy, dodaję sok z pomarańczy. Ja ją tak wyciskam. Możecie użyć takiego urządzenia właśnie do wyciskania, ale mi się go nie chce szukać, a później myć, więc lepiej rękoma to zrobić. Tego soku powinno być 100 ml, jeżeli byście chcieli użyć tego właśnie soku z butelki. No, ale tak jedna pomarańcza ja kiedyś mierzyłam, ale za każdym razem wychodziło właśnie 100 ml, 90. Także tyle właśnie wychodzi z jednego owocu. Teraz dodajemy mleko, jajko i to wcześniej roztopione masło. Ważne właśnie, żeby ono, tutaj sobie jajko wcześniej tak troszkę rozmieszajcie, właśnie żeby ono się tak nie ścięło, kiedy dodacie to masło nawet. Ono już jest ostudzone, bo ja już z 20 minut temu topiłam, no ale mimo wszystko, żeby właśnie to wszystko było płynne. I dolewać sobie powoli, mieszając całe to masełko. I też wszystko widelcem robimy, także nie potrzebujemy żadnego skomplikowanego urządzenia. Myślę, że dla studentów to super przepis. I teraz tutaj do mąki, te suche składniki, które tu mamy, ta baza z mąki, dolewamy właśnie te płynne. I tak samo cały czas tu sobie mieszajcie i powoli dolewajcie. Tak, żeby to się właśnie powolutku łączyło i robiło takie grudkowate.
I teraz nie mieszamy tego zbyt długo, tak po prostu, żeby tylko ta mąka się połączyła z tymi mokrymi rzeczami. Nie o to chodzi, żeby ono było super wyrobione, bo naprawdę takie jest o wiele lepsze. Tutaj widzę, że troszkę jeszcze mogę dodać mąki, ale tak jak mówiłam, odjąć nie możemy mąki, a dodać zawsze. I dosypuję dosłownie troszeczkę tej mąki, tak po wierzchu. To też chodzi o to, żeby się łatwiej do foremek to przekładało. I tak samo mieszamy. Myślę, że już jest naprawdę dobre to ciasto. Wystarczy taka, widzicie, to jest taka papka, to nie jest nic takiego stałego, co możecie, nawet to jest fajne, bo się rąk nie brudzi, tylko wszystko się robi tak bezdotykowo. I teraz sobie przygotuję foremkę z papierkami i za chwilkę do Was wracam. Tak, tu mam już wyłożone, są w czterech kolorach, żółty, zielony, różowy i niebieski. Z tym, że po upieczeniu średnio to widać, bo to ciasto <laughs> tak przemaka trochę. I teraz właśnie przy użyciu biorę łyżeczkę, łyżkę taką dużą i widelec i sobie właśnie nabieram gdzieś taką łyżkę dosyć dużą i tutaj wkładam do takiej jednej foremki. No, biorę tak właśnie po łyżce, później jak mi zostaje, to zawsze coś tam podokładam. One naprawdę, gdzieś tak jak do połowy dacie, to one naprawdę wyrosną ogromne takie, wystające, także się nie martwcie. Myślę, że to jest znacznie lepsze niż takie sztuczne muffinki z paczki. A jak widzicie, banalnie proste. Teraz mam już całe ciasto rozłożone, jak widzicie jest tu mniej, tu więcej, ale to nic nie szkodzi. To mają być muffinki, to nie ma być jakieś perfekcyjne ciasto, <laughs> także tak to wygląda. I wkładamy to na około 20 minut, tak na 180 stopni. Jeżeli zobaczycie, że są zbyt przyrumienione, już tak zaczną pękać, to je wyciągnijcie i zaraz zobaczycie, jak one wyglądają. Muffinki się grzeją. Zostało tylko 4 minuty. Tak. Więc jeżeli chcecie dodać sobie jakieś nadzienie, one teraz tak wyglądają, to teraz możecie użyć takiej strzykawki i dodać właśnie albo pomarańczową marmoladę, jakąś różaną, wcisnąć, wyciągnąć je i wcisnąć i dać na te 4 minutki. Muffinki, słuchajcie, już są gotowe. Jak widzicie, są takie przyrumienione, ja je takie lubię. Dodałam 5 minut, także ja je piekłam 25. Najlepiej po prostu oglądać, patrzeć, jak się zachowują i wtedy je wyjąć, kiedy są gotowe, jak tak wyglądają. Także wyciągam je.
Tak wygląda cały przepis. Mam nadzieję, że będą Wam smakowały te muffinki. Oczywiście na górę możecie dodać jakiś krem, zrobić z tego takie cupcake'i. Tak jak mówiłam, różne nadzienia pomarańczowe, z róży, jakąkolwiek tam marmoladkę, taką właśnie strzykawką specjalną wcisnąć przed upieczeniem.
I teraz w związku z tym, że to taki jedzeniowy filmik, więc do wygrania w rozdaniu będą także rzeczy do jedzenia dla Waszych psów akurat. I tak, tutaj teraz mam rzeczy od Modern Pet. Modern Pet mi je przesłał, zasponsorował dla Was właśnie. I tu jest tak, Ziwi Pig, taka karma. Ja Wam tego nie pokażę, albo pokażę, bo mam. Tutaj mam paczuszkę Zuzi. Tutaj widzicie nos ciekawski. I to wygląda takie ususzone, to są kwadraciki mięsne. Tak, więc takie coś będzie do wygrania. Tutaj jest z dziczyzną. Jest to naprawdę super, można dodawać albo do karmy, albo tylko tym karmić psa. Do tego miareczka. Na przykład Zuzia musi jeść półtorej takiej miarki na dzień, czyli to jest według mnie bardzo mało, taka paczka naprawdę starcza. Do tego będzie też taka karma, próbka karmy From Family. I do tego ulotki właśnie o tej karmie From Family. I tutaj cały, tak samo oferta Modern Pet. Tutaj macie wszystkie ich produkty opisane. Możecie sobie poczytać, a do tego jest dołączony cennik. Także są już tak samo ceny tych produktów. No więc jeżeli chcecie wygrać w tym rozdaniu, piszcie pod filmikiem w komentarzach chcę oraz czy Wam się spodobał ten przepis, czy chcecie więcej takich. I możecie napisać coś na przykład o tym, jakie Wy lubicie muffinki, jaki smak. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!